Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie z Giełdy Papierów Wartościowych. Witam wszystkich inwestorów, internautów i sympatyków Giełdy Papierów Wartościowych i rynku NewConnect. Ponieważ dzisiaj mamy kolejny debiut na rynku NewConnect. Dzisiaj debiutuje spółka Play to Chill. Spółka ma siedzibę w Warszawie, działa od dwa tysiące siedemnastego roku i w maju tego roku przeprowadziła emisję akcji o wartości półtora miliona złotych. Jest z nami prezes spółki, pan Tomasz Roziecki. Dzień dobry, witam pana serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Ten debiut przeprowadzamy w formie online, także łączymy się z panem i przekazuję panu głos.
Jeszcze raz witam wszystkich i, i na wstępie chciałbym powiedzieć, że jestem niesamowicie szczęśliwy, że udało nam się zrealizować chyba najważniejszy cel, który stawialiśmy sobie na ten rok. Realizujemy go w naprawdę dziwnym momencie, w dziwnym roku. Wiele, wiele branż walczy o przetrwanie, a nam udaje się zrealizować debiut na, na rynku NewConnect. Mam też poczucie, że właśnie ten rok uświadomił wielu ludziom, że branża game development jest bardzo ważną branżą, ale chodzi mi o taki aspekt psychologiczny i, i społeczny. I chyba nie przesadzę, że w tych trudnych czasach gry stanowią, może nazwę to antidotum na te przytłaczające czasy, co oczywiście bezpośrednio przekłada się na, na wzrosty branży, ale mam też wrażenie, że nakłada na nas niesamowity obowiązek i o tym nie możemy zapominać. Ale wracając do samego debiutu, to, że jesteśmy w tym miejscu, to oczywiście zasługa sztabu ludzi. Korzystając z tej okazji, chciałbym serdecznie wszystkim podziękować, którzy, ludziom, którzy ułatwili nam ten proces.
Zdajemy sobie sprawę, że, że wszyscy musieli włożyć niesamowitą pracę, niesamowity ogrom pracy, żeby dla nas to wyglądało na rzecz tak naprawdę łatwą. Chciałbym na wstępie podziękować dwóm współzałożycielom, ludziom, którzy jako pierwsi uwierzyli w trochę szaloną moją wizję w dwa tysiące szesnastym roku, że rzucamy wszystko i zakładamy spółkę. Mowa tutaj oczywiście o wiceprezesach Paweł Flanc, Paweł Brągoszewski. Bardzo dziękuję. Chciałbym podziękować kolejnym inwestorom, którzy uwierzyli w nas, którzy umożliwili nam dalszy proces rozwoju. Tutaj zdecydowane pokłony i podziękowania w stronę całej grupy Playway. Krzysztof Kostowski, Jakub Trzebiński, Aleksy Uchański, Michał Baryła za naprawdę ogrom pracy, który włożył w przygotowanie naszej spółki. Serdeczne podziękowania dla całej firmy Inner Value, Wojciech Iwaniuk, Kamila Petrus, Marta Hołuj. To dzięki tym ludziom kontakt z mediami, kontakt z inwestorami wydawał się nam bardzo łatwy i naprawdę dziękuję ślicznie za, za ogrom pracy, który wkładacie. Dziękuję również grupie I N C za przygotowanie nas do tego debiutu, za przeprowadzenie emisji, za cały ten proces i za trud, który włożyliście. Piotr Zygmanowski, Sebastian Huczek, Albert Trąbczyński, Krzysztof Waśko, Sebastian Trębicki, Katarzyna Grewling, Jakub Noak. Dziękuję ślicznie. Oczywiście muszę też podziękować ludziom, którzy zajmowali się naszą obsługą prawną, Kancelaria Małecki, Szymon Okoń, Anna Grzywińska-Okoń, Magdalena Krawczak, Małgorzata Kowalczyk. Dziękuję z tego miejsca. Chciałbym również podziękować inwestorom, którzy uwierzyli zarówno na samym początku, w późniejszym etapie podczas emisji w nasz plan, w naszą wizję, za to, że uwierzyli w nasz produkt. Mam nadzieję, że debiut na NewConnect uwiarygodni tylko naszą drogę i pozwoli wejść do spółki większej ilości inwestorów.
Dziękuję bardzo. Długa lista autorów waszego sukcesu. Mam nadzieję, że wszyscy poczuli się docenieni. A spółka istnieje relatywnie krótko, trzy lata. Skąd ten pomysł? Jak wyglądała wasza droga na rynek kapitałowy, żeby trafić na, na giełdę, na rynek NewConnect? Co was zainspirowało?
Tak.
Spółka faktycznie istnieje od dwa tysiące siedemnastego roku, co oczywiście nie oznacza, że od dwa tysiące siedemnastego roku zajmujemy się grami. To wszystko to tak naprawdę długofalowy proces. My tworzymy gry od wielu, wielu lat. Po prostu w dwa tysiące szesnastym postanowiliśmy połączyć nasze siły, a w dwa tysiące siedemnastym zawiązać faktyczną spółkę. Nasza droga wyglądała na samym początku troszeczkę inaczej niż obecnie. Troszeczkę kierowaliśmy się innym modelem biznesowym. Tutaj mowa raczej o tym, że szukaliśmy do naszych gier partnerów, wydawców, którzy finansowali. Dzisiaj stawiamy na development i wydawnictwo gier własnych. Sami chcemy finansować i wydawać gry. Natomiast sam debiut na NewConnect my rozpatrujemy w trzech kategoriach. Jest to zdecydowanie dla nas, jak rozpatrujemy to jako szansa dla spółki zaprezentowania oczywiście naszej wizji większej grupie odbiorców, ale też oczywiście inwestorów. Game dev to branża globalna oczywiście i drugim bardzo ważnym aspektem tego, że zdecydowaliśmy się w ogóle na, na debiut na rynku, jest uwiarygodnienie spółki. Chcemy, żeby partnerzy, którzy współpracują z nami, mieli poczucie, że pra- pracują z profesjonalistami na po prostu, że, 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 że jesteśmy wiarygodnymi, wiarygodnymi partnerami w, w oczach, w oczach partnerów. I oczywiście bardzo ważna dla nas rzecz, trzeci aspekt, to transparentność i bezpieczeństwo inwestorów. Ludzie zaufali nam na, na wczesnym etapie i upublicznienie spółki nakłada na nas pełną transparentność. Chcemy, żeby inwestorzy na każdym etapie czuli się bezpiecznie, inwestując swoje pieniądze.
Tak, dziękuję bardzo. To prawda. Rynek wtórny, rynek NewConnect daje transparentność, przejrzystość spółki i lepszy dostęp do informacji inwestorom, jeżeli spółka oczywiście w odpowiedni sposób raportuje, ale mam nadzieję, że macie dobrych doradców i zostanie to zapewnione tak jak dotychczas w długim okresie. Wszyscy żyjemy, pracujemy w warunkach pandemii. Jak to wpływa na wasz biznes, na wasze codzienne życie? Czy to jest zagrożenie, czy to są szanse? Jakby pan mógł krótko powiedzieć.
Mhm. Tutaj też wydaje mi się, że musimy spojrzeć przynajmniej w dwóch aspektach, biznesowy i organizacyjny. Tutaj, jeżeli chodzi o, o całą branżę, wydaje mi się, że branża game developerska i gamingowa zalicza tutaj niesamowite wzrosty i nie widzę żadnego zagrożenia. Jeżeli chodzi o poukładanie pracy, Programiści, graficy, my ogólnie mieliśmy poukładany tak zespół, że od samego początku stosowaliśmy pracę zdalną, a właściwie tryb mieszany. Zawsze umożliwia, umożliwialiśmy takie, taką opcję, więc dla nas sama pandemia nie była żadnym problemem, żeby przestawić się na totalny, totalną pracę zdalną. Projekty idą zgodnie z planem, nie widzimy żadnych zagrożeń. Natomiast zawsze jest ten drugi aspekt, czyli aspekt społeczny i myślę, że tutaj oczywiście brakuje nam kontaktu wspólnego, wspólnego przesiadywania w biurze, wymyślania, kreowania nowych rzeczy i pod tym względem na pewno, na pewno pandemia jest czymś negatywnym. Natomiast na biznes nie ma żadnych negatywnych wpływów.
Rozumiem, dziękuję. Czyli generalnie wasza pozycja biznesowa jest niezagrożona. Co do kontaktów, to wszyscy z tego powodu cierpimy. Ja też siedzę prawie w pustym budynku i czuję się tu dziwnie i chciałbym, żeby wszyscy moi koledzy i koleżanki jak najszybciej wrócili tutaj. Natomiast jeszcze jedna kwestia. Jak pan widzi branżę w przyszłym roku? Ten rok dobiega końca, nowy rok, nowe otwarcie. Jak widzicie siebie i, i branżę w nadchodzącym roku?
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że, że branża game developerska będzie zaliczała dalsze wzrosty. Czeka nas przynajmniej kilka bardzo ciekawych premier. Z samej grupy Playway zapowiedzianych jest kilka niesamowicie zapowiadających się tytułów. Oczywiście zbliża się też nasza premiera, naszego flagowca Motorcycle Mechanic Simulator i myślę, że z perspektywy, patrząc na następny rok, zapowiada się niesamowicie ciekawie. To oczywiście nasz kluczowy cel na, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli dostarczenie bardzo dobrej premiery Motorcycle Mechanic Simulator dwa tysiące dwudziesty jeden, ale na tym oczywiście nie poprzestajemy. Planujemy również wydanie tej gry na, na konsolę, dostarczenie wersji demo oraz prologu następnej naszej bardzo dobrze zapowiadającej się gry Aztec Empire. Chcemy oczywiście dalej poszerzać nasze portfolio i tutaj duży nacisk będziemy kładli na rozszerzenie obszaru wydawniczego oraz mamy w planach kilka mniejszych premier, które wydaje mi się, że będą miały, będą kreowały finanse spółki w przyszłości.
Dziękuję. Czyli interesujące plany, bogate plany w interesującej rozwojowej branży. To brzmi ciekawie. Panie prezesie, gratulacje przede wszystkim. Jesteście od dzisiaj notowani na rynku NewConnect. Z tej okazji mam dla Pana pamiątkową statuetkę tego rynku. Przekazuję ją na razie wirtualnie, ale macie siedzibę w Warszawie, więc z dostarczeniem raczej nie będzie problemu. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie też spotkamy się osobiście na giełdzie czy przy innej okazji. Proszę bardzo teraz o przeprowadzenie nas przez krótką prezentację spółki.
Przygotowaliśmy dla Państwa wideoprezentację, żeby nie przedłużać. Mam nadzieję, że to będzie pigułka kluczowych informacji zaprezentowana w krótkim, kilkuminutowym filmie, więc proszę o odtworzenie wideo.
Świetnie.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Rusiecki, jestem współzałożycielem oraz prezesem zarządu spółki Play to Chill. Przez najbliższe kilka minut chciałbym Państwu przedstawić krótką historię firmy, aktualne działania oraz plany wydawnicze. Play to Chill, a właściwie Warsaw Games, bo pod taką nazwą w pierwszej fazie funkcjonowała spółka, powstała w dwa tysiące siedemnastym roku. Wspólnie z dwójką przyjaciół, obecnymi wiceprezesami zarządu Pawłem Flancem oraz Pawłem Brągoszewskim, postanowiliśmy połączyć nasze dotychczasowe doświadczenie programistyczne, graficzne oraz marketingowe i przenieść je na rynek gier. Naszym pierwszym zrealizowanym projektem była dwuwymiarowa gra platformowa Dream Alone, która została wydana w dwa tysiące osiemnastym roku zarówno na komputery osobiste, jak i na konsolę Nintendo Switch, a przy współpracy z japońskim partnerem została również dostarczona na rynki azjatyckie. W kooperacji z wydawcą Games Operators stworzyliśmy i wydaliśmy grę Counter-Terrorist Agency, która swoją premierę miała piątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na platformie Steam. W późniejszej fazie gra została dostarczona na urządzenia mobilne, a obecnie trwa proces portowania na konsole. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku dołączyliśmy do grupy Playway i tak naprawdę w tym momencie postanowiliśmy przedefiniować i poukładać na nowo nasz model biznesowy. I w tym momencie rozpoczęła się nasza droga na giełdę. Model biznesowy spółki opiera się na trzech głównych filarach. Pierwszym i chyba najważniejszym dla nas filarem jest produkcja i wydawnictwo gier własnych. Spółka obecnie realizuje kilka projektów w tym obszarze, o których opowiem za chwilę. Oczywiście w dalszym ciągu poszukujemy nowych, dobrze rokujących tytułów poprzez tworzenie prototypów, preprodukcji i badań rynku.
Kolejnym ważnym dla nas filarem jest wydawnictwo gier podmiotów zewnętrznych. Spółka obecnie realizuje pierwszy projekt w tym obszarze i za chwilę ogłosimy kolejne. Liczymy, że w najbliższych latach uda się rozwinąć ten obszar do poziomu, który pozwoli nam realizować do kilku projektów rocznie. Trzecim mniejszym, ale w naszej ocenie ważnym filarem jest portowanie gier na konsole. Spółka posiada wszelkie niezbędne kompetencje oraz podpisane umowy z Sony, Microsoftem oraz Nintendo, żeby móc przeprowadzić proces portowania oraz wydania gry na każdą wiodącą platformę. Przez realizację tego modelu biznesowego ambicją Play to Chill jest stanie się liderem produkcyjnym oraz wydawniczym gier z kategorii Indie Premium. Liczymy, że przy połączeniu tych trzech filarów w najbliższej przyszłości spółka będzie mogła realizować od kilku do nawet kilkunastu projektów rocznie. Od założenia spółki do dnia pierwszego notowania na giełdzie przeszliśmy długą drogę. Był to trudny, ale niezwykle owocny okres. Zrealizowaliśmy kilka projektów, podpisaliśmy partnerstwa i jestem przekonany, że to właśnie dzięki tym działaniom weszliśmy na ścieżkę dynamicznego rozwoju. Nieodłącznym elementem wzrostu firmy jest zespół, który podziela naszą wizję i pasję do gier. Obecnie core team produkcyjny stanowi dziesięć osób, utalentowanych i doświadczonych programistów oraz grafików w Warszawie i w Poznaniu. Kampanie reklamowe naszych gier prowadzi dedykowany team marketingowy, a przy wybranych produkcjach czy prototypach wspieramy się zewnętrznymi deweloperami, którzy stale z nami współpracują. Cały czas budujemy nowe zespoły, żeby w elastyczny sposób móc wdrażać świeże projekty do produkcji. Nie mam żadnych wątpliwości, że z tak skonstruowanym zespołem jesteśmy w stanie realizować każdy projekt, a tym samym dążyć do naszego kluczowego celu, czyli stania się liderem z zakresu gier symulacyjnych, strategicznych i survivalowych. Spółka obecnie prowadzi development kilku projektów i pokrótce postaram się przybliżyć najważniejsze z nich. Pierwszym i w naszej ocenie flagowym tytułem spółki jest Motorcycle Mechanic Simulator dwa tysiące dwadzieścia jeden. W grze będziemy mieli możliwość wcielenia się w postać mechanika motocykli, a poza wykonywaniem zleceń gracze będą mieli możliwość budowania własnych customowych motocykli. M M S dwadzieścia jeden będzie dawał graczom pełną swobodę. Będzie to gra typu sandbox, a dodatkowym jej atutem będzie urządzanie i aranżacja własnego garażu, czy też garaży, ponieważ na graczy czeka kilka lokacji. W grze stawiamy na duży realizm, o czym może świadczyć gigantyczna modularność motocykli. Przed graczami nie lada wyzwanie, ponieważ każdy motocykl to około trzysta czterysta w pełni demontowalnych części.
Motorcycle Mechanic Simulator od samego początku spotkał się z ciepłym przyjęciem graczy, o czym najlepiej świadczą stabilne wzrosty na wishliście i umacnianie swojej pozycji w zestawieniu Top Global Wishlist w serwisie Steam. Przed spółką bardzo ważne zabiegi marketingowe, takie jak wydanie wersji demo czy darmowego prologu, który powinien przełożyć się na budowanie listy życzeń jeszcze z większą dynamiką oraz budowanie społeczności wokół gry. Wspominając o działaniach marketingowych, nie możemy tutaj nie wspomnieć o cross-promocji z jednym z największych hitów grupy Playway, jakim jest Car Mechanic Simulator. W momencie wydania M M S-a gracze będą mogli liczyć na specjalne pakiety tych gier, a dla posiadaczy tytułów z grupy Playway przygotowana zostanie specjalna promocyjna cena. W naszej ocenie M M S to projekt, który stanowi idealną bazę do przedłużania jego życia. Spółka planuje wydawanie płatnych dodatków do gry, tak zwanych D L C. Będą to nowe rodzaje motocykli, nowe lokacje, nowe customowe części, jak również nie wykluczamy dodatków w oparciu o licencje brandów motocyklowych. W planach spółki jest oczywiście dostarczenie gry na konsole starej, jak i nowej generacji. Warte odnotowania jest, że spółka za chwilę udostępni graczom darmowe demo, a wydanie pełnej wersji gry planujemy na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejnym istotnym projektem, na którym skupia się spółka, jest Aztec Empire. Aztec Empire to gra typu City Builder, która przenosi gracza do trzynastego wieku i stawia przed nim zadanie budowy i zarządzania azteckim imperium. Pierwszy trailer udostępniony przez spółkę spotkał się z bardzo ciepłym przyjęciem. Media na całym świecie bardzo ochoczo publikowały artykuły oraz przekazywały pierwsze wrażenie. Jeden z największych serwisów branżowych w Europie, niemiecki GameStar, uznał Aztec Empire za jedną z najbardziej wyczekiwanych gier strategicznych na świecie. Zapisy na wishlistę w serwisie Steam wystartowały z bardzo dużą dynamiką. Gra potrzebowała zaledwie trzech tygodni, żeby znaleźć się w zestawieniu Top Global Wishlists, czyli najchętniej dodawanych gier do listy życzeń. Aztec Empire to kolejny bardzo dobry przykład, że gracze oczekują tego typu gier. W grupie Playway powstaje kilka świetnych produkcji z gatunku gier strategicznych, co w naszej ocenie umożliwi cross-promowanie tych tytułów i dotarcie do bardzo dużego grona odbiorców.
Nowo przedstawionym tytułem, z którym wiążemy duże nadzieje, jest Far North Survival. Far North to produkcja, w której głównym zadaniem gracza będzie przetrwanie na dalekiej północy. Tytuł stawia na otwarty świat, bardzo duże możliwości craftingowe oraz eksploracyjne. Far North to pierwszy zaprezentowany szerzej projekt, który realizowany jest zespołem zewnętrznym oraz w modelu wydawniczym. Liczymy na bardzo dobre przyjęcie tej produkcji przez graczy oraz dynamiczne wzrosty zapisów na wishlistę. Oczywiście spółka obecnie pracuje nad kolejnymi prototypami i mniejszymi produkcjami, które sukcesywnie będą zapowiadane. Kalendarz premier już w tym momencie wygląda bardzo obiecująco, a w najbliższym czasie zostanie on uzupełniony o nowe, jeszcze niezapowiedziane produkcje. W przypadku jakichkolwiek pytań oczywiście jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Dziękuję za tą interesującą, kolorową prezentację. Szczególnie te wasze produkty wyglądają no, zachęcająco. Stawiałbym na motocykl i na śnieg, który można zobaczyć chociażby chociaż w waszej grze. Panie prezesie, życzę przede wszystkim sukcesów z tymi nowymi produkcjami, dalszych udanych produkcji waszego studia, zadowolonych klientów, użytkowników gier i zadowolonych akcjonariuszy. Przypominam, że mamy kod ładu korporacyjnego dla spółek notowanych na rynku NewConnect i mamy nadzieję, że będziecie właściwie wypełniać swoje obowiązki i że będziecie jedną z najbardziej transparentnych spółek na tym rynku, czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego dla Pana i dla wszystkich pracowników Play to Chill.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, to był dwunasty debiut w tym roku na rynku NewConnect. Spółka Play to Chill jest czternastą spółką w sektorze gier, w sektorze game dev, jak to się mówi profesjonalnie w tej branży. Ale to nie koniec debiutu w tym roku. Zapraszam Państwa na jutro, na kolejny debiut na rynku NewConnect. A w tym czasie dziękuję za uwagę.